Myślałem, że jest jakaś strona właśnie, że to sprawdziłeś. <laughs> Szkoda, bo na przykład patrzcie na to. Znowu przerwa w kopalniu na chwilę. Dobra, wejdźmy sobie na tą stronę, zmieńmy wam kadr. Macie taką stronę jak ten Social Blade i patrzcie, na przykład wejdziecie na feeneek, tylko inny mój kanał pewnie pokażę. Nie ten, co teraz nagrywam. No tak, to jest mój inny kanał. dwieście sześćdziesiąt trzy filmy, osiemset subów, ileś tam wyświetleń. No i tutaj jest na przykład, że jestem na osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt dwa w Polsce, co nie? Ale jakbym wszedł na przykład na mój kanał, nadal mnie śmieszy, że dałeś król przez U otwarte, ale raczej to zamierzone było. No zamierzone było. Wardęga na przykład ma królestwo, co nie? Królestwo. Patrz to. Tutaj Wardęga, Wataha Królestwo. Jest jeszcze takie Fun, król. Ale tego to ostatnio okminiłem, że on dał to po mnie jakby, co nie? Patrzcie, król Takefun. I ja tego nie odgapiłem od niego. Bardziej się wzorowałem na Wardędze, więc sen. Więc ja się na nim nie wzorowałem, żeby nie było. Feeneek. Ciekawe, czy w ogóle mój kanał się znajdzie. Okej, znalazł się, ale super. Dobra, jeżeli sobie wejdziecie tutaj, czemu to się nie chciało otworzyć? Ale popsute. Dobra, może tutaj kliknę, to się włączy. Okej, włączyło się. I teraz jak wejdziecie tutaj, ten link skopiujecie i wkleicie tutaj, dacie enter. Ej, nie zadziałało. Może tak trzeba to wpisać. Mam taki super kanał, że nawet go nie chcę znaleźć. <laughs> A czekajcie, jak po prostu skopiuję to i wkleję, może zadziała. O, zadziałało. A, i tutaj nawet nie mam country ranking, co nie? I channel type ranking, więc trochę lipa. Ale jestem ogólnie na subami na czternaście tysięcy siedemset dwudziestej czwartej pozycji, a z filmikami na trzy tysiące siedemset siedemnastej pozycji. Jakoś się ogarnie. Oczekiwane zarobki sześć dolarów, a sto jeden dolarów w tym roku. To niezłe pieniądze, tak się robi pesos, widzowie. Z wyświetleniami tutaj patrzcie, jak wystrzeliło, dwieście pięćdziesiąt w jeden dzień, sto szesnaście, dwieście pięćdziesiąt i teraz ten mój główny kanał tak trochę podupada, co tutaj by nie mówić, ale to dlatego, że przestałem dodawać tam, nie wiem, jakoś mniej aktywny jestem. No, ale tysiąc pięćset wyświetleń w poprzednim miesiącu, chyba nawet ładnie, czterdzieści jeden subów. Wiadomo, że to nie jest dużo, szkoda, że nie pokazuję tego rankingu, co nie, w, w kraju, bo wtedy już bym miał jakąś motywację, tak jak tutaj, jak piszecie, to feeneek pokazuje.